To jestem już ostatnia? Nie, bo spodziewałam się, że jeszcze inne znaczące osobistości zajmą głos przede mną. Poprosiłam o głos na samym końcu. Przygotowałam sobie ściągawkę, ale nie wiem, czy mi coś z tego wyjdzie, ale postaram się. Szukając dobrych, właściwych słów na rozpoczęcie roku szkolnego, natknęłam się na cytat. Edukacja jest paszportem do przyszłości, bo jutro należy do tych, którzy przygotowują się do niego już dziś. W murach każdej szkoły kolejne pokolenia dzieci i młodzieży przygotowują się do swego dorosłego życia. Drodzy uczniowie, bardzo ważne jest, abyście na tej drodze spotykali tylko życzliwych, dobrych ludzi, ale też takimi ludźmi sami powinniście być. W murach każdej szkoły powinniście odnaleźć swoje miejsce, aby rozwijać swoje pasje i swoje zainteresowania. Bardzo trafne są te słowa: pasja, rozwój, talent. One oddają wszystko. Oddają zarówno pasję uczniów, jak i pasję nauczycieli. Rozwój wasz, jako młodego pokolenia, które kiedyś wejdzie w dorosłość, jak i rozwój nauczycieli, którzy was uczą. Bez tego rozwoju nie jest możliwy żaden postęp, żaden krok naprzód. I to wszystko w oparciu o talent. W każdym z nas drzemie talent, w was drzemie talent i mam nadzieję, że pod okiem dobrego nauczyciela te talenty będziecie nadal rozwijać, bo widzę, że tu już jest pierwszy krok do tego zrobiony pod kierunkiem waszej pani, waszych nauczycieli. Rodzicom i opiekunom w tym dniu życzę zadowolenia z osiągnięć własnych dzieci, ale również cierpliwości i wyrozumiałości dla zachowań typowych dla młodego wieku. Zawsze słyszałam, jak byłam w waszym wieku, oj, co z ciebie wyrośnie, co z was wyrośnie. Każde starsze pokolenie jest przerażone, kiedy patrzy na młode. A to jest właśnie wasza siła. Postęp napędzający ten nasz świat do przodu. I rodzicom życzę tej cierpliwości i tej wyrozumiałości, żeby umieli was zrozumieć.
Nauczycielom i dyrektorom życzę wytrwałości, ogromu pozytywnej energii i niesłabnącego zaangażowania w cały ten proces edukacyjny, wielu osiągnięć pedagogicznych, ale taki dobry nauczyciel z pasją, z energią, z powołaniem musi mieć z czego żyć, więc życzę dobrych wynagrodzeń. Dzisiaj w Warszawie odbywa się manifestacja Związku Nauczycielstwa Polskiego, ponieważ oczekujemy wzrostu naszych wynagrodzeń. Ale zdajemy sobie sprawę z tego, jak bardzo samorządy obciążone są wydatkami na cele oświatowe. I również od wielu lat zabiegamy o to, aby udział państwa był większy w finansowaniu zadań oświatowych i tego życzę również samorządom. A wszystkim nam zdrowia, uśmiechu i takiej wzajemnej życzliwości, bo bez tego nie da się żyć ani w szkole, ani w biurze, ani w domu. Uśmiechajmy się do siebie pomimo, wbrew i na przekór, bo ten uśmiech umie załatwić bardzo wiele spraw. Bądźmy dla siebie życzliwi. Wszystkiego dobrego na progu nowego roku szkolnego i jak najszybszego przyjścia wakacji. Wszystkiego dobrego.